No mili Państwo, zdjąłem zderzak. Część druga, witajcie. Tu mamy takie cuda. Czy nie działa ten? Czy ten? Już nie wiem, zaraz to będę musiał zweryfikować. Ale zimno się zrobiło na dworze. Takie coś tu mamy. I takie. Muszę przymierzyć te wtyczki i zobaczymy, co dalej. Sorry, że to taki rwany filmik, ale zimno jest, a nie chce mi się tu siedzieć za długo. Widzieliście tą wtyczkę tutaj na tych zdjęciach. Po prostu jakaś rzeźnia, ktoś tu coś odwalił. Poza tym odwrotnie było podłączone wiązki, nie w tą stronę. Czyli lewe na prawe strony pozamieniane. Jak to wszystko ładnie rozruszałem, wiecie co, no to zaczęło jako tako chodzić. Tutaj nie widzę, żeby te czujniki są dosyć sfatygowane. 7H0919 275C. To jest numer. No nie złapię. Także na pewno tą jedną wtyczkę muszę naprawić. Znalazłem na szczęście taką wtyczuszkę. Muszę ją rozpinować i założyć w dół, bo ta się kompletnie rozpadła. Zostały z niej piny, tylko się wyłamały. Nie wiem, kto tu coś miał na myśli klejem, to w środku poklejone było w cholerę. Nie mogłem tego rozebrać. Słuchajcie, ja to złożę i zobaczymy, jak to się zachowuje. Muszę założyć zderzak, no bo trzymając w ręku te trzy czujniki tak razem ze sobą, żeby testować, to nie jest dobry pomysł, bo one tutaj od razu reagują. Że zimno jest i ja tutaj nie będę za dużo filmował. Jakiś zwierz. Wiecie co, no bo wyglądają tak naprawdę tutaj wiązki wszystko ok. Ten system i tam jak to pospinałem, poruszałem tymi wiązeczkami. Ruszyło, no nie wiem, czy tutaj gdzieś nie ma lekkich przerw, no ale spójrzcie, no to wygląda całkiem. To jest ori wtyczka, ori podłączenie, nieruszane, kolory ok, tylko to było tam, a powinno być tu, nie?
Ktoś to wziął jakoś druciarsko zrobił. Ja jeszcze dzisiaj to zrobię, zimno się chowam. Nie chce mi się. Naprawię tą wtyczkę i zobaczymy, jak to się zachowuje. No rozpuśćcie wtyczuszkę. Zarobiłem od nowa. Czujnik sobie pozwolę obsadzić. Teraz tak, to było... Akurat ta wtyczka, wiecie co? Tam był ten błąd tych czujników i no, to teraz to nie wiem, jak one były źle tutaj zaczepione wiązkami. No to nie wiemy, który tak naprawdę robił kłopoty. Być może jakieś zwarcie na tej wiązce szło na cały układ i świrowała. No dobra. To mam zrobione. Pozwolę sobie to zawiesić, ten zderzak. O rany. Czekajcie chwilę. O. I on wisi, nie? Tam jest. Znowu odpalimy system. Ok, wsteczny. No i co, odpalił się ten, słuchajcie, ja postawię ten telefonik. Nie mam statywu, kurde. Nie wiem, czy on się tu utrzyma. Stój. Widać? Widzicie ekranik? Widzicie. Idę pochodzić sobie koło samochodu. No niby widać, jak się tam przesuwam, ale... No okej. Załóżmy, niech tak będzie.
Chociaż nie jestem do końca przekonany jeszcze. Muszę to sprawdzić na swoim, jak to wygląda. Bo zasłaniam jeden skrajny, a pali się, zasłaniam załóżmy lewy skrajny, a pali się lewy skrajny i lewy środkowy. A może tak ma być po prostu, ten system tak to działa. No dobra. Ale nie ma błędów żadnych. Nie wariuje, nie ma żadnych defektów, nic nie pika. Załóżmy, że jest ok. Ok, słuchajcie. Zabieram się za tą wiązkę, żeby ją poprawnie tam ładnie, elegancko położyć, ale najpierw sprawdźmy, czy tutaj nic się nie stało. Samochód wjechał wieczorem do garażu. W ciepełku sobie stał. Sprawdźmy błędy. Nie ma. Wbiję ten wsteczny. No i działa. Kurde. No jest błąd znowu. No masakra jakaś z tym gównem. Co tu znowu? Środkowy prawy. No czy się on wściekł? Defective. No nie, no mam założony zderzak już. Przecież wczoraj nic się nie działo. A się tamten lewy skrajny wyskoczył. Zdjąłem mu wtyczkę, założyłem. No nie. Ja pierdziu. I co? Kurczę, nie mam tego teraz. Nie mam teraz jak wymienić. Tam nie sięgnę w życiu do tego czujnika. Defective. To co w ramce zamrożone jest <laughs> temperatura tylko. No nie, no nie, czekajcie, idę go środkowo prawy. No patrzcie, dwa razy walnąłem w zderzak. I co? I piszczy, bo teraz działa. No to nie wiem, no to raczej nie jest wtyczka, jak walnąłem zewnętrznie w zderzak.
O. I teraz działa. Ale to jest bez sensu. To jest bez sensu. To albo faktycznie są te czujniki w środku przemoczone już i zdechły, albo coś. Czekajcie, wyłączę ten. Jeszcze raz. No to nie o to chodzi, żeby chodzić do zderzaka i go napieprzać z laczka. No dobra, tak czy inaczej ja to muszę podłączyć, żeby tutaj no, system mieć położony ORI, a ewentualnie zostanie wymiana czujników na nowe, czy wtyczek, czy wiązki, samego kawałka tylnego w zderzaku. Biorę się, pokażę Wam, jak to tutaj zakończę w bagażniku, ale jestem jednak wkurzony na ten cały system. No nie wiem, co o tym myśleć, wiecie co? Rzeźnia jakaś, czy to czujniki? No ale no co, no dwa razy klepnąłem z plaskacza w zderzak i się naprawił. No nie wiem, naprawdę nie wiem, no. Tak zderzak mam założony, nie będę go już zdejmował w tej chwili. Dobra, zrobię to, żeby tutaj ogarnąć, a na najwyżej, jeżeli to będzie się tak, no ja myślę, że będzie się powtarzać, no nie ma cudów, no to będzie się powtarzać. No bo jak wczoraj działało, samochód stał niedotykany przez noc w ciepełku. No i rano to co, włączam pierwszy raz i już nie działa. Tym razem inny czujnik. Inna pozycja w ogóle. Masakra. Tutaj ja to zrobię tak, jak powinno być, czyli te tutaj zlutujemy. Podłączymy to wszystko wtyczkę i wtyczkę wiązki do czujników. Jak ja będę przerabiał, to to, co tutaj idzie wewnątrz bagażnika, to zostanie, a przerobię to, co jest w samym zderzaku i połączę to tutaj wewnątrz bagażnika. Tylko ten fragment, który idzie tam na zewnątrz. Ewentualnie wymienię. Także to tutaj można już zakończyć na cacy.
I też za chwileczkę pokażę Wam, bo to trzeba, nie? Załóżmy, że system ten nowy FL-owy 281ZD 283 na 1Z0 475B zamieniamy na FL-owy, żeby się wyświetlało. No zostanie jeszcze zabawa ewentualna z tymi czujnikami jako takimi samymi, nie? Dobra, więc co tutaj mamy do zrobienia? Najpierw połączmy te wszystkie cztery zasilania, te cztery masy. No to trzeba upierdzielić, zlutować z tym przewodem od razu. Ciach. I tak tą wiązkę tutaj zakończyć. Tak samo cztery masy, a cztery sygnały zostają tu tak jak były. I tą wiązkę tutaj tak zamkniemy. No natomiast tego kana no będę musiał zapleść w ten warkoczyk taki i puścić go porządnie tam w progach, bo to wszystko idzie wierzchem na razie. Że to bierzemy się za robotę.
Nie, słuchajcie, mamy przerobione, to trochę za długie wyszło, ale to nic, to jest tylko zasilanie. I wtyczka od Parktronika czujników jest. No dobra, teraz to sobie muszę rozpiąć. To sobie muszę rozpiąć. No idę tą całą wiąchę przerzucić tak, jak powinna iść, schować progi. Tutaj dojść tą wiązką tędy. Już. Spójrzcie, jak to wygląda tutaj. <clears throat> Jestem tutaj wpięty w wiązkę przy gatewayu. No i cały ten pakiet tego czegoś. Tak, trzeba to ładnie spleść ze sobą. I co? Progiem, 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 progiem i przejść z tym tutaj normalnie do bagażnika. Tutaj do tych wiązek się pozaczepiać, nie? I tutaj wyjdziemy tą wiąchą. No dobra, tego nie będę Wam pokazywał. Jak przeciągnę, to tutaj zakończymy temat. Słuchajcie, jestem z tą wiązką tutaj. Ona poszła sobie tam do góry, wzdłuż tej. Tu jak wrzucę Wam dwa zdjęcia, spójrzcie. I co dalej? Te dwa, to zasilanie sobie dziabiemy. Możecie sobie odzyskać pin. Izolujemy ten kawałek, który odcięliśmy. Dokładnie to samo robimy z tymi dwoma kanami. Też możemy sobie je fajnie odzyskać. Ciach jeden wyżej, drugi niżej, żeby nam się przypadkiem nie zwarły. Też je tutaj końcóweczki Izolujemy. Ja jestem bardzo ciekawy, zaraz to odpalę. Samochód stał nieruszany, czy znowu jakieś błędy tych zasranych czujników się pojawią. Obawiam się, że się pojawią. O. No, a tymi podchodzimy tutaj. Ja sobie nawet tutaj pozwolę zacisnąć dwa nowe piny. Tego się pozbędę. I to tutaj ładnie obsadzimy. Mamy wyjęte wszystko z wtyczki, co niepotrzebne. Te dwa sobie tutaj elegancko przymierzamy na długość. Ta wtyczka idzie, ta wiązka idzie tu, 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 dotąd. Ciach, zaciskamy piny i obsadzamy. Dobra, pamiętajcie, że ta cała wiązka na długości jest skręcona. <clears throat> No i teraz zależy, jak tam sobie podpiliście przy gatewayu czy bordnecu. Pin czarny, pin pomarańczowo-czarny, czyli kan napędu H to jest 5 czy 6. Dobra, jeszcze raz. Pin z czarnym paskiem to jest u mnie odpowiednik pomarańczowo-czarnego, czyli magistrala napędu H, <clears throat> czyli przewód wysoki do szóstki to jest 8, 7, 6. 8, 7, 6. Wejdź, czemu nie chcę wejść? Tu się trochę przekrzywił. Klik, a ten jest 15. Z drugiej strony 16, 15. Tak jak wspominałem, nie każdy ma zaciskarkę, także ja pokazuję tak, jak wy byście to robili. Dobra. Chodź tutaj, o. 15, 16, 15.
Ori. Klik. O co tu nie chce wejść? No. Się zatrzaśnij. <clears throat> Dobra, teraz trzeba by... Ojej, co tu się podwinęło? Trzeba wykręcić ten stary sterownik, dwie plastikowe nakręteczki. Riklik, wtyczuszkę zapinamy. O, tutaj sobie ją puścimy, tak. Tasiemka jest gotowa. Wtyczuszki obsadzamy. Ta tu. Ta wiązka szła tędy, nie? Tutaj też widzę, będzie ocierać o blachę. Tam gdzie blacha, słuchajcie, to izolujemy. Tam jak idzie wiązką, w wiązce nie musi być tak zatasiemkowane na maksa, tak jak tu widać, nie z przerwami. To jest w punktach swoich mocowane i są takie miejsca, gdzie nie ma prawa się obetrzeć gdzieś o jakieś ostre krawędzie czy kawałek metalu, gdzie by mogło pójść zwarcie, nie? A my tutaj to mamy tak. To sobie wsadźmy. Tak jak było. No i wiązka od czujników. Tu, tu i tu. Też się zaizoluję do końca już. A co tam? Bo będę zmieniał, to nie będę wiedział co jak było. Bardzo nie lubię, powiem wam szczerze, po sobie tasiemek odwijać, bo są zmasakrowane potem. No i to wszystko. Tu jeszcze był taki kondonik. To jest na przejście tych tutaj, widzicie, tu jest krawędź taka ostra. No i tutaj był taki kondonik fajny z klejem. Więc go my tutaj Obsadzimy. Tak jak był. O, żeby nie przetarł. A spójrzcie jeszcze na to. Tu z ciekawości. Pamiętacie tutaj filmik mój o naprawie wiązek w bagażniku z powodu zalania? A tutaj to są te same wtyczki i gniazda. Łącznik spryskiwacza. No tylko, że są umieszczone tu u góry. A tam były tam. Nie? A w sedanie, czy tam limuzynie, czy jak tutaj się liftbacku, czy tam coś tam, w każdym razie nie w kombi, są tutaj. No dobra, idę odpalić, <laughs> zobaczymy, co się zadzieje. Dobra, jesteśmy w aucie. Zapłon. No i dobra, wbijam wsteczny. No dobra, wykrywa przeszkodę, nic się nie dzieje. Zobaczmy. No i tak ma wyglądać ta przeszkoda, bo tak mam prawy narożnik zasłonięty w miarę blisko, a lewy taki luźniejszy. Przepraszam za to piszczenie, ale... Co tutaj mi się zgłasza? Tu mi się to magistrala komfortu w trybie jednoprzewodowym. Dwa błędy. Tam było cięte, więc może jakieś zwarcie robiłem. Dobra. No nie no, jak chodzi teraz, no to nie będzie żadnych błędów, bo to jakikolwiek błąd powoduje, że jest to system, że system nie będzie działał i zgłosi błąd. No nic się nie dzieje. Idę tam się przejść. No ale dobra, nie ma to sensu, żebym chodził, bo byście musieli... Na wyświetlaczu się wyświetla. Spójrzcie tutaj na zdjątko. No okej, no. Na razie działa. Jak to będzie świrowało, no to może zrobię część trzecią. <laughs> Albo już nie, nie będzie mi się chciało. Po prostu zrzucę zderzak i te czujniki albo pójdą do wymiany, wtyczki do wymiany, ten kawałek wiązki, co tam jest w zderzaku, do wymiany. No na razie tyle. Słuchajcie. Z takiego no większego projektu naprawy, jednocześnie z modowaniem na wersję Parktronika PFL. To jeżeli mamy z przodu, to robimy dokładnie to samo. Tam ktoś mi w komentarzach napisał, że poleca klientowi od razu pełen OPS, czyli ten Optical Parking System z przodu i z tyłu. Jak ktoś sobie zażyczy, nie ma problemu. Wtedy ten sterownik, co tam jest, tam wszystko zostaje tak jak jest, po prostu dochodzi tutaj do niego cała wielka wiącha od przodu, taka długa, od przednich czujników aż do tego sterownika. Dołączamy, wymieniamy sterownik na ośmiokanałowy, na ośmioczujnikowy. Też można. Dobra.
O, kupa roboty. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się cieplutko. Hejka.